Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Zakrzewski i będę dla Was relacjonował wyjazd reprezentacji Polski w piłce sześcioosobowej do Czech na turniej Mistrzostw Europy. Właśnie za nami w Katowicach odbywa się trening ostatni przed wyjazdem do Czech. O 13 ruszamy dalej.
Trzeba będziemy ściągać siłą. Wsiedliśmy z polskiego busa, no i śmigamy 2 kilometry. Trochę daleko, trochę ciepło. No ale liczymy, że coś trafimy po drodze, jakąś fajną Czeszkę. Jakieś fajne miejsce, jakąś fajną restaurację, coś zjemy. Byłoby fajnie, nie?
No, ja też tak myślę. Mimo małych problemów udało nam się trafić do hotelu. Zjedliśmy obiad, kolację i zawodnicy teraz pojechali rejestrować się na jutrzejszy turniej, a potem czekamy na mecz otwarcia i całą ceremonię otwarcia. Tutaj za nami hotel, jak chcecie zobaczyć, jak wygląda z zewnątrz. Całkiem przyjemne, fajne warunki bardzo. 5000 widzów. Do rozpoczęcia meczu mamy jeszcze pół godziny, a już nie ma wolnych miejsc. Korzystając z tego, że mamy chwilę, kierownik drużyny powie o terminarzu na najbliższe dni.
Pierwszy mecz gramy jutro w sobotę o 15 z Ukrainą, później w niedzielę o 14 gramy mecz z Bułgarią i ostatni mecz, hitowe spotkanie w grupie w poniedziałek 21, mecz z Niemcami.
I oby wszystkie wygrane.
Krásné aréně Pružánka. Díky, přejeme vám pěkný zbytek.
Niespodziewanie Czesi przegrywają w meczu otwarcia z Węgrami 1-0. My już wróciliśmy właśnie do hotelu przed chwilą i za chwilę postaram się Wam pokazać pokoje, w których mieszkają reprezentanci, jeżeli tylko uda nam się do hotelu jakoś dostać o tej porze.
Łazieneczka. Całkiem, całkiem.
Tutaj szafy, nie szafy, jadalnia, aneks kuchenny.
I idziemy do sypialni zobaczyć, jak mieszkają. Tu mamy kapitana reprezentacji Polski. Jak nastawienia przed jutrzejszym meczem?
Zawsze bojowe.
Okej.
Wygrywamy to.
3 punkty.
<laughs> Okej, graliście już z Ukrainą?
Nie, nie, jeszcze nie.
Pierwszy raz? To jest chyba ich debiut w ogóle. Dobra, musimy pokazać pokój.
Znaczy chyba byli wcześniej, ale nie mieliśmy okazji zagrać.
A jaki jest najmocniejszy rywal? Niemcy?
W tej grupie chyba Niemcy.
Ale jeszcze nie przegraliście.
Nie, nie.
A który to jest twój, że tak powiem, Mistrzostwo Europy?
Trzecie.
No to ładnie, dobra.
Czyli do 3 razy sztuka.
Teraz trzeba wygrać.
Także teraz z medalem wracamy.
Dobra, na to liczymy.